Zapewne zdarzają się Państwu sytuacje, że zabrakło Państwu farby na koloryzację i chcą Państwo dorobić, ale nie wiedzą Państwo dokładnie, jak zachować idealnie te same proporcje w mieszance, które były wcześniej. Załóżmy, że zabrakło nam dosłownie piętnaście gramów farby. I tutaj nam ColorLab także przychodzi z pomocą i wylicza, ile każdej z farb dodać, żeby zachować idealnie tą samą mieszankę, tylko żeby razem z aktywatorem było piętnaście gram. I tu możemy już zacząć sobie wcisnąć farbę, jaką chcemy na ekranie i zacząć wyciskać. Dosłownie niecałe cztery gramy. Trochę więcej nam się wycisnęło, to nie szkodzi. Też możemy sobie tu przeliczyć. Załóżmy, że tak, szesnaście gram. Przechodzimy do drugiej farby. Trochę więcej, ale to też nie szkodzi. Na koniec aktywator. Tu ColorLab nam policzył na nowo. Będzie to troszkę więcej niż dziesięć gram. No trochę mi się przelało. Zapisujemy i możemy iść do klienta. I także jak nasza klientka przyjdzie do nas następnym razem, to już będzie zapisane jako jedna całość.